Siemanko ludziska, z tej strony jachimozo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj znajdujemy się na YouTube'owym serwerze, tak jak wcześniej powiedziałem, będziemy nagrywać to częściej, więc ten odcinek już jest na kanale, jak go <laughs> oglądacie w końcu. Ojojoj, rzucają mi tu jakieś przedmioty, słuchajcie, już wam zaraz mówię dokładnie, yy, co my tutaj będziemy robić. Chciałem przez chwilę wywalić łzę gasta, to był kurde bardzo, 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 bardzo zły pomysł. Ja jeszcze z przyszłości został rozstrzygnięty konkurs. Yy, konkurs, konkurs, konkurs na wejściówki na serwer i na gift coda. Teraz na ekranie będą, będzie wam się razem z odcinkiem przewijały, będą wam się przewijały wszystkie prace. I chciałbym jeszcze bardzo serdecznie podziękować darczyńcy, który ufundował gift coda do tego konkursu całościowo. W ogóle mieliśmy się na początku składać, później się okazało, że całościowo opłacił gift coda i nie dość, że opłacił jednego gift coda, to jeszcze opłacił dwa gift cody na jakiś kolejny konkurs. Więc Mendire, dzięki ci wielkie i możecie napisać w komentarzu dzięki Mendire, czy coś takiego. I będzie się teraz, będą się teraz pojawiały prace na ekranie od tej wygranej, czyli jeżeli chodzi o gift coda, po prace, które tam wygrały wejściówkę. Więc yy, tak, zaczynamy odcinek, znaczy tam sobie dalej oglądajcie. <laughs> Wy pewnie widzicie, że tu, że, że tu się coś w ogóle dzieje. I co tu jest w ogóle? Dziękuję ci bardzo, Kala, dzięki wielkie. Yy, mamy właśnie taki domek, mamy miasto. Ludzie pobudowali sobie miasto, tu mamy jakąś fontannę, tam domek, tutaj coś takiego. Tu jest coś, co mi się kompletnie nie podoba i co proszę, żeby było zniszczone, bo takich rzeczy się nie robi w środku miasta. Tylko możecie gdzieś to dalej zrobić. Tu mamy jakieś fajne domki i tak dalej, a tu jest mój domek, który ostatnio troszeczkę zmieniłem na moim livestreamie ostatnim. Jeżeli nie byłeś, to jak najbardziej myślę, że możesz żałować, ponieważ, no kurczę, fajnie było, rzeczywiście fajnie było. Mój domek wygląda w tym momencie taki, te, te skrzynki trzeba usunąć, dostałem konia, dostałem konia Rafała. Yy, I co tu ciekawego jest? Tu mamy piecyki, tu mamy naszą norę do spania i tyle starczy. I tu u góry mamy kolejny poziom i tu także jest póki co pusto oświetlone glowstone'ami, yy, więc póki co właśnie tak to wszystko wygląda. Będę musiał jeszcze zrobić dach. Ale jeszcze nie wiem, jak ten dach będzie wyglądał, więc póki co go nie ruszam, boję się strasznie. I słuchajcie, co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj będziemy zbierać nasze zwierzątka. Będę chciał zebrać na pewno krówki, yy, na jakiś enchanting, żeby było, żeby je rozmnożyć, zabić i żeby były gdzieś tutaj. Więc będziemy potrzebowali zrobić sobie dla nich zagrodę. Na pewno krówki będę chciał, yy, ale w sumie świnki, no świnkami też nie pogardzę. Nie będę, nie będę ukrywał, świnkami też nie pogardzę. Świnki są ok. Yy, więc nie wiem, weźmiemy sobie łopatę. Myślę, że w tym miejscu można by było fajnie to wszystko w sobie wykopać. Okej. Nic nie będzie zabijało w sumie naszych świnek, więc luzik, arbuzik, bo nic w, w Minecrafcie nie zabija rzeczywiście tych świn, świnek, świnek, świnek. Yy, spoko, spoko, spoko. To mamy, to mamy, to mamy. Czy to, czy to było przywitanie? Tak, to tak, tak. Hehe. Dobra.
Yy, wow, wow, będziesz na przywitaniu. Wow, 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 ja też będę na przywitaniu. W ogóle przepraszam, jak dzisiaj będę strasznie zmulony. Ja w ogóle miałem nie nagrywać dzisiaj, ale ja wiem, że te odcinki miały być regularne i tak dalej. Tylko że ostatnio po prostu wyszedłem sobie na dwór, raz, drugi i tak mnie, tak mnie jakieś cholerstwo przywiało, że, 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 że mam jakieś zapalenie ucha, czy kij wie co tam jeszcze i po prostu teraz, te, teraz, teraz tak strasznie kaleczę, kaleczę moim humorem. A znaczy humor, humor mam generalnie bardzo dobry, tylko kwestia tego, że kurczę, <laughs> jakoś tak wewnętrznie nie chce mi się gadać, skoro mnie już to ucho tak strasznie boli, ale przycierpię dla was, żebyście mieli co pooglądać. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę jak zwykle. Yy, żebractwo poziom po prostu milion. Żebractwo poziom milion. Yy, weźmiemy sobie tak. Yy, to sobie rozwalimy. Tu mamy nasze owieczki. Yy, czy mamy przy sobą... Nie mamy przy sobie tego. Yy, kurczę... Jak to się nazywa? Mm, żelaza, więc będziemy musieli liczyć... Nie no, z tego nie wypadnie. Poczekajcie. No co ty tu robisz? Dla... A ty się nie palisz, bo jesteś tym. Dobra, ile mamy? Jeden. Gdzie jest kolejna kru... owieczka? Halo, halo. Halo, owieczka. Naprawdę nic nie ma? Ja potrzebuję drugiej owcy na dywan. I w sumie nie wiem, co mam z tym zrobić. Więc zgrzyt okropny, przestraszny i w ogóle. Dobra, trudno. Yy, zrobię sobie jakieś tutaj fajne przejście. A, póki co będę mógł sobie tu przechodzić. No dobra, więc a, a to jest, zanim świnki ogarną to wyjście, to, to będzie luzik arbuzik. Więc weźmiemy sobie troszkę seedsów yy, i weźmiemy sobie nasze... Czekaj, czy one na seedsy szły? Nie szły, one kiedyś szły, teraz idą na marchewki przecież, dobra. Okej, chodźcie tutaj. Chodźcie tu do mnie. Raz, dwa, trzy. W sumie dwa sta- dwie starczą, będzie git. A ty to co? Nie chcesz? Nie, to nie. Nie, to a tu tak dobrze byś miała, tak dobrze byś miała. Nawet sobie nie wyobrażasz, nie wo... O, mamy od razu, macie golema, macie, macie przyjaciela, więc o. Chodź, chodź, świetnie. A teraz się rozmnażajcie, okej. Fajnie, fajnie. Teraz sobie tu kulturalnie wyjdziemy, zamkniemy i chyba nigdzie sobie stąd nie wyjdą. Więc możemy je spokojnie sobie zostawić. Yy, nie... Dziękuję. Nie dziękuję. W ogóle nagrywam znowu w godzinach takich wcześniejszych, jeszcze w sensie jeszcze ludzie są, są w szkołach i tak dalej i przez to po prostu jest mało ludzi na serwerze. Ktoś tu do szkoły chyba nie poszedł. Ktoś do szkoły nie poszedł chyba. Dobra, weźmy sobie tak. Yy, postawmy tutaj gdzieś torcza, bo... Kurczę, torcze się przydadzą na pewno.
Więc ja wezmę sobie, zrobię patyk, zrobię sobie troszkę tych pochodni i walnę je tutaj, żeby nam się nie respiły żadne jakieś zombiaki i tak dalej po nocach, bo my tego kompletnie, ale to kompletnie, kompletnie nie chcemy. Więc tak będziemy bezpieczni. Dobra, weźmy, przejdźmy sobie tutaj, tu sobie postawmy i w sumie to wszystko. A teraz cześć! Pozdrawiam, dzięki wielkie y, za tego glitcha. A teraz weźmy sobie szybko, podsadźmy to i w ogóle jak wam się podoba serwer, bo w sumie serwer zaczyna wyglądać tak, jak ja chciałem w sumie, żeby wyglądał, naprawdę. W sensie, yy, w sensie tak właśnie planowałem, żeby też ludzie robili jakieś sobie miasteczko i tak dalej i to rzeczywiście, kurczę, fajnie wyszło. Yy, tak, mamy marchewki, mamy dwie marchewki, potrzebujemy tych marchewek strasznie, przestrasznie po prostu potrzebujemy. Więc, yy, więc nie wiem, czy ja tu coś posadziłem z tych marchewek. Chyba nie. Więc zgrzyt okropny, ale to nic. Te marchewki zaraz sobie rozmnożymy za pomocą pszenicy, tak mi się wydaje. Jezus Maria, rozwala sobie to pole tragicznie. Okej, to sobie weźmy. Yy, przejdźmy sobie tutaj, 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 tutaj. Czy tu się da gdzieś wyjść? Mam nadzieję, że tak. Tu sobie przejdźmy. Tu się da wyjść, okej. Mamy to. Yy, I teraz idziemy sobie szybko po kości. Będziemy rozmnażać sobie marchewki. Dlaczego nam, dlaczego marchewki? Bo marchewki są najlepsze do jedzenia. W sensie, że najwięcej dają chyba z tego, co zauważyłem. O, tu mamy dużo marchewek. A mamy dużo marchewek. To my je sobie posadzi... Jezus Maria. Dzięki wielkie. Dismon, dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Dobra, yy... Pa. Yy, weźmiemy sobie tak, potrzebujemy, potrzebujemy motyki, ale to zaraz. Czy my tu gdzieś mamy motykę? Nie mamy, kurczę, motyki, więc spoko. Weźmiemy sobie tutaj troszeczkę tych patyków, damy je sobie tutaj, wyrzucimy to. Czy mamy jakiegoś cobblestone'a? Nie mamy cobblestone'a, jak przykro. Będziemy musieli sobie wziąć z jakiejś z naszych skrzynek. A czy mamy skrzynki? Kurde bele. Nie mamy kobla? O, serio? Naprawdę? Musimy iść wykopać. Jezus Maria, ale mi się nie chce teraz kopać. Dobra, raz, dwa, starczy. Dzięki wielkie. Mamy dwa, nie podnieśliśmy. Świetnie, super, prze, prześwietnie. Weźmy tego kobla, chodźmy sobie tutaj szybko. Yy, dajmy sobie o w ten sposób to. Idźmy jeszcze do góry, bo u góry, z tego co pamiętam, yy, mieliśmy marchewki. Dostaliśmy od Starblocka i The mister Boya jeden dwa trzy, więc sobie je teraz weźmiemy i posadzimy sobie marchewki w tamtym miejscu, żeby było czym rozmnażać nasze świnki kochane. Potrzebne im, potrzebne im są jeszcze krowy, yy, ale to już chyba nie dzisiaj, może na jakimś live streamie, więc będzie spoko. Trzeba się będzie wybrać też do kopalni, bo kurczę, my tu jako jedynie chyba kopalni nie mamy. Jesteśmy strasznie, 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 strasznie biedni, a to słabo.
A to źle. I to bardzo źle. Dobra, yy... dlaczego to tak... Yy... Nie wiem, szczerze mówiąc, dlaczego to mi się wywaliło. Przecież tu jest jasno, to jest dwór. Czy to nie jest ten? Czy to nie jest dobre miejsce? Nie wiem. Dobra, ej, nie wziąłem kości jak zwykle, zapomniałem czegoś. Zaraz trzeba będzie nadrobić i pójść sobie. Okej, mamy to. Yy, a czy mamy jakieś kości? W ekwipunku nie mamy. I sobie to tak się w miarę szybko rozmnożymy, bo będziemy mieli co jeść cały czas później. A później będzie już, już luzik. Ale trzeba i tak będzie kiedyś zrobić automatyczną farmę. Mam nadzieję, że ta seria potrwa na tyle długo, że yy, damy radę. Ej, czekajcie, bo tam jakieś były... Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, naprawdę. To, to, to mi... To, to mnie ominęło, ominęło mnie, jak miałem przerwę od Minecrafta. Czy, czy to coś jest? Jezus Maria, po prostu. No to są... Oczywiście, że to jest to. Przecież ja w tym momencie mam luzik z tą mączką kostną. Naprawdę, bardzo fajnie, podoba mi się. Więc sobie ją tak weźmiemy i w ogóle dziękuję, dziękuję za, za, za prezencior. Yy, lecimy sobie szybko tutaj, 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 tutaj. Albo może się pójdźmy wyspać, bo zaraz mi coś napadnie. W sumie jestem uzbrojony, ale jeszcze nie tak, żeby sobie móc tu siedzieć. Szczególnie, że chcę sobie zrobić to na spokojnie. Ucho, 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 pomocy! Dobra, już. Yy... Dobra, położyłem się, okej. Mam nadzieję, że to... Aha, spoko. No dobra, czyli osoba w netherze może nie spać. I to normalnie działa. Okej, okej. Yy, chodźmy sobie tutaj. Zamknijmy sobie. W ogóle mam tu rangę admina. Nie wiem, a widzieliście od samego początku, że mam rangę admina. W sumie nawet nie wiem po co, bo i takiej nie używam. Ale miałem, mam coś takiego uruchomione, że jak ja wbijam na serwer, to od razu się wbijam na Vanisha. W sensie, że nie widać mnie w ogóle. Że mnie nie ma. Żeby, żeby było, że nie wiem, że gdzieś ucieknę sobie czy coś. To nie wiem, czy to jest coś domyślnego w jakimś pluginie. Ale ja, ja się wbijam na serwer, próbuję coś ogarnąć, żeby... Żeby kurczę coś mi działało, a tu ani drzwi nie mogę otworzyć, ani nic. I, i nie ogarniam, co się dzieje. Sprawdzam, czy może nie wiem, nie mam jakiejś permisji, czy coś takiego. A tu się okazuje, że kurczę, yy, Jachimozo Gałgan ma Vanisha, co nie? I tak siedziałem przez piętnaście minut na serwerze i tak nie, no kurde, nie nagram odcinka, no, no zgrzyt kompletny, no, ale wyszło, że jednak jestem, jestem debilem. Znaczy jestem debilem, no. Jakoś tak wyszło, że no kurczę, coś... Coś nie pykło, no. Nie pykło tak, jak miało pyknąć. Dobra, weźmy, weź, weźmy sobie to szybko, zbierzmy, bo już to sobie rozmnożyliśmy. Dobra, ile mamy tych marchewek? Dużo. Mamy tych marchewek dużo. Zdecydowanie dużo. Że będziemy mogli sobie zaraz całe pole zasadzić. Dobra, zjedz już, jak jesteś głodny, zjedz. Dobra.
Okej, tu mamy posadzone. Ciekawe, na ile nam to starczy tego. Oby jak najwięcej. Czekajcie, a nie, nie, to nie tak dużo nie starczy. Tak mi się tylko wydawało, że ten stack to jest tak dużo, a my tu zasadziliśmy tą jedną część pola, a nie, to bo to w sumie jest jedna większa część pola. Okej. Weźmy sobie tą motykę szybko do ręki i będziemy sobie tutaj y, ustawiać te całe ten. A ty, gałganie, zaraz będziesz mi normalnie to wszystko psuł. Będziesz mi to psuł wszystko. Tragiczny gałganie, ty. Dobra, okej, to sobie dajmy, to też. Y, to też i posadźmy ostatnie te osiem naszych marche-, osiemnaście marchewek. Ile tego jest już? pięć jeszcze nam zostało. Yy, cztery, trzy. Dobra, czekajcie. Dwa. Coś jeszcze? Kurczę, ej. Yy, dobra, tu jest jeszcze, okej. Czyli to nam wyszło na styk praktycznie te marchewki. Póki co będziemy mieli tyle tych, ty-, tyle tych pól uprawnych, bo, no bo nie chce mi się robić całych tych. To jest fajne, bo to nie psuje krajobrazu. Jak będę chciał później sobie to wszystko usunąć, to po prostu no, usunę, usunę te nasze pola, usunę te wszystkie y, płotki i będzie dalej git. Także tak jak planowałem, żeby to było zrobione. Mam jakiegoś expa, mam jakiegoś, jakieś konie i tak dalej. A co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Co, co, co to jest? Ktoś narobił jakiś tutaj głupot. I tu też, a nie, to, to nie wiem, czy to nie jest jakiś, nie wiem. Nie robić głupot, proszę. Halo. Tak samo jak ten mob grinder, to jest po prostu, to jest po prostu, yy, to jest coś, czego się w ogóle nie spodziewałem. Ktoś sobie walnął po prostu takiego mob, mob grindera w, na środku tym. Naprawdę, proszę, usuńcie to. Albo weźmiemy T N T i będziemy rozwalać. <laughs> Nie, serio, bo to ma być wszystko ładne i tak dalej, bo ja zaraz też wal-, walnę tutaj farmę automatyczną, jak będzie mi się ją chciało robić i będzie zgrzyt, zgrzyt, zgrzyt. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie kopsnąć łapeczkę za poświęcenie, bo chcę, żeby teraz były codziennie odcinki przez ten tydzień. Postaram się. Dziękuję bardzo. Możecie napisać jakiś miły komentarz. Do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.